Wybitnymi osiągnięciami mogą poszczycić się laureaci nagród, które wręczali przewodnicząca Rady Miasta Teresa Price, burmistrz Michał Majewski oraz przewodniczący przyznających wyróżnienia kapituł, radna Karina Młodzianowska i asystent burmistrza Jacek Konkol. W kategorii działaczy kultury wpłynęło 6 wniosków. Kapituła postanowiła przyznać 3 nagrody dla osób, które nie tylko przyczyniają się do tworzenia kulturalnego życia w mieście, ale też promują Kościerzynę w Polsce i za granicą. Każdy członek kapituły w składzie radni Karina Młodzianowska, Karolina Chmielewska, Dawid Jereczek oraz dyrektor Muzeum Ziemi Kościerskiej Krzysztof Jażdżewski przyznawał kandydatom od 0 do 10 punktów. Po ich zsumowaniu wyłoniono zwycięzców.
Wiersz zespół Rytm, który zdobył najwięcej punktów, była to liczba punktów 39, Szymon Sutor, wybitny kompozytor, 38 punktów i pani Aniela Stolc, przewodnicząca Rady Seniorów, 34 punkty.
Zespół tańca nowoczesnego Rytm pod kierownictwem Joanny Szwed niejednokrotnie udowadniał, że należy do tanecznej elity. Teraz grupa przygotowuje się do występu w Mistrzostwach Europy i Świata, a podczas sesji tancerze dali krótki pokaz swoich umiejętności. Szymon Sutor, absolwent Akademii Muzycznej imienia Stanisława Moniuszki w Gdańsku, to wyjątkowo utalentowany i wielokrotnie nagradzany kompozytor, dyrygent oraz aranżer. W maju wziął udział w trzecim koncercie najlepszych dyplomantów Gdańskiej Akademii Muzycznej, a niedawno zagrał na festiwalu w Sopocie. Wkrótce muzykę Szymona Sutora będziemy mogli ponownie usłyszeć w Kościerzynie.
Tak, akurat przygotowuję się do koncertu, który ma miejsce właśnie w Kościerzynie, co mnie bardzo cieszy, bo 17 czerwca w Kościele Świętej Trójcy będzie wystawiony mój utwór, który napisałem już kilka lat temu właśnie ku czci Matki Boskiej Kościerskiej i bardzo serdecznie Państwa zapraszam. O 19:00 17 czerwca będzie można usłyszeć orkiestrę symfoniczną, chór mieszany, solistów, trio jazzowe i to wszystko właśnie pod moją batutą, więc mam nadzieję, że do zobaczenia.
Przewodnicząca Rady Seniorów Aniela Stolc uhonorowana została za aktywizację środowiska seniorów i nie tylko. Rada organizuje wiele wydarzeń kulturalnych, które adresowane są do wszystkich mieszkańców oraz odwiedzających nasze miasto turystów. Laureatów nagród sportowych kapituła wybierała spośród 14 kandydatów. Może przyznać maksymalnie 6 nagród i tak też stało się w tym roku. Punkty przyznawali Jacek Konkol, radni Krzysztof Jażdżewski i Tomasz Dargacz oraz dyrektor KOSiR Szymon Słomiński.
Ja się bardzo cieszę, że w gronie laureatów mamy przede wszystkim trzech juniorów. Mam nadzieję, że będzie to dla nich ta nagroda motywacją do działania, dalszej pracy i w wieku seniora będą też osiągali podobne, a być może nawet lepsze Wyniki sportowe na arenie zarówno międzynarodowej, jak i na arenie krajowej.
Nagrody zdobyli Wojciech Pobłocki, trener Kościerskiego Uczniowskiego Klubu Sportowego Remus, biegowa mistrzyni Polski Weronika Lizakowska, bramkarka superligowego UKS PCM Dominika Brzezińska-Recław, wielokrotny zdobywca złota w pływaniu w płetwach Marcin Łukowicz, drużynowy wicemistrz Polski w łucznictwie osób niepełnosprawnych Leszek Słomiński oraz mistrzyni Polski w kickboxingu Wiktoria Kolczyk. Pula nagród w obu kategoriach wynosiła 8 tysięcy złotych.